Cześć, ja jestem Damian202, a to jest Ar Assoluto Racing. W tym odcinku będziemy sobie dropić autka. To jest w ogóle pierwszy odcinek teraz na tym kanale z Ar Assoluto Racing. Jak w poprzednim odcinku widzieliście, mam na pewno tego Mustanga, pokażę wam też, co mam innego. Mam też takiego ładnego Peugeota, co się zawsze dostaje na początek, a przynajmniej kiedyś, bo teraz była aktualizacja, że możesz wybrać sobie trzy auta. No ale kiedyś po prostu trzeba było mieć tego Peugeota. Mam też Mustanga, którego widzieliście w poprzednim odcinku. Mam też ładnego Porszaka, Nissana, Suzuki, to jest ze starego odcinka, z poprzedniego kanału, Hondę, Chevroleta oraz BMW M3, co się fajnie im driftuje. No ale nie będę tutaj dużo przedłużać. Intro. No dobra, no to zacznijmy od zarabiania troszeczkę pieniążków, ponieważ musimy uzbierać na fajne BMW nowe. Najłatwiej się zbiera po prostu przez Custom Race. Wyrzucasz wszystkie auta, bo one tak czy siak nic ci nie dają. Mapa też pierwsza, nic nie zmieniajcie, tylko wywalcie tamte auta i będziecie łatwo sobie zarabiać. Oraz tu jeździcie dookoła i zbierajcie. Czemu mi się tutaj samo zmieniało? Okej, to było dziwne, ale nieważne. Ja lubię bardzo grać na manualu. Nie wiem czemu, ale po prostu wolę mieć te obroty pod kontrolą. No i wyjechałem trochę na trawę. Zielony Mustang na zielonej trawie, chłe, chłe. Sorry za to skupienie, ale nie chcę się rozwalić, nie? I driftem. Ojeny! A, chyba walnę. A jednak nie walnąłem. Chłe. Tu, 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 tu.
这次我真的睡 着了。
I tak oto się zarabia pieniążki.
Wyjechał. To już ja nie kieruję, więc... Co to robi? Co jest? <laughs> Co? On nie będę musiał jeszcze jedno zrobić. Dobra, no to cięcie. No dobra, no to już jesteśmy po cięciu, już mamy wystarczającą ilość. No to co, najpierw kupimy te BMW, a potem będziemy losować auta. Już tutaj mam jedno BMW, ładne, wiem, ale producenci BMW tu jest. I kupujemy sobie, niech się tylko załaduje. Nie, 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 te BMW nie chcę kupić. Chcę kupić te BMW. BMW M3. M3. Tak, M3. No to co? Kup. ZCR. Ojej, no tak, muszę jeszcze kupić miejsce w garażu, zapomniałem o tym. Kupię od razu 3 albo nawet 4. Jeżeli mi starczy. Sklep. Jedno miejsce w garażu tu, ojej. Trochę boli. Zapłać. Potwierdź. Zapłać. Monetami, no bo czym innym. Potwierdź. I tutaj będzie małe cięcie, ponieważ obejrzę 4 reklamy, żeby mieć 510 monet. Ponieważ no przyda się jeszcze jedno miejsce w garażu. A za 500 monet chcę sobie kupić, już wam pokazuję co. Wchodzimy w import, eksport i tutaj mamy, jak widzicie, za 500 monet mamy 7 losowań i gwarantowane auto, więc no co by tu dużo mówić. Jeszcze jest Merry Christmas tutaj, jak widać. Więc no warto. Także ja robię cięcie znowu. No to już mamy 520 monet, więc kupuję kolejne dwa miejsca w garażu.
I zobaczymy, ile teraz mamy miejsca. Jak będziemy mieli wystarczająco miejsc, to możemy zaczynać. Mamy 12 miejsc, czyli mamy 4 miejsca wolne. Bardzo dobrze. A więc najpierw kupujemy nasze BMW, te, które mówiłem. Jeżeli się załaduje. O, dziękuję. Proszę bardzo, BMW E3. Co? BMW M3, co ja gadam. Przepraszam, no to... Uhuhuhuhu. Mój portfel zmalał i to bardzo. No ale trudno. Raz się żyje, jak to się mówi. Dobrze, teraz lecimy do kolejnych losowań. Teraz mamy losowania, więc fajnie. Uwaga. Ciach, jestem kompletnie teraz biedny. Ale pierwsze... Już auto! Co jest? No bo to jest te... Uuu, co to jest? Wygląda fajnie. Nissan kolejny. Ma wysuwane lusterka, ale fajnie. Kolejne auto, co jest? Drugie z rzędu. Co to? Kolejny Nissan? Bez jaj. A nie, to jest Mazda. O, to będzie mocne. Jakiś kolorek. Trzecie auto! Zaraz mi się auta nie zmieszczą. Chevrolet Camaro. Już mam limit aut w garażu. O, mocno. 3000. Kolejny kolorek i kolejny kolorek. Co jest grane? Mocno. Mocno. To trzeba przyznać, że to było mocne. Mój portfel jest bardzo, ale to bardzo biedny. Ale w następnym odcinku już będzie lepiej. To wam obiecuję. Ale mocno.
Czyli mamy 4 nowe fury. BMW M3, które kupiłem, Nissana, Mazdę i Chevroleta Camaro. Tuż pod Chevroletem Corvette. <laughs> Ale się trafiło. To nieźle. W następnych odcinkach będziemy te auta testować. Ale na razie jak na ten odcinek kończymy. Więc tym szokującym akcentem ja będę kończył. Także ja byłem Damian202 i narka.